Jeszcze kilka lat temu to trio podbijało polski internet, a ich scenkowe filmiki generowały milionowe wyświetlenia. Ekipa WiP Bros mogła pochwalić się silną pozycją na YouTube oraz rozpoznawalnością zdobytą w zastraszająco szybkim tempie. Na kanale co rusz pojawiały się nowe projekty, ciekawe inicjatywy czy kolaboracje z innymi popularnymi twórcami. Od prawie 3 lat na kanale nie pojawił się praktycznie żaden nowy film. Nasuwa się więc jedno pytanie: czym zajmują się teraz jego właściciele? Na samym początku warto nakreślić, czym zajmowała się ekipa WiP Bros. Pomysłodawcą całego projektu był Wojtek Przeździecki, znany dziś wszystkim jako Ojwojtek. Kanał na platformie założony został w lutym 2016 roku i to właśnie wtedy, a dosłownie kilka dni później opublikowany na nim został pierwszy film. Początkowo wszystko było prowadzone wyłącznie przez Wojtka i jego kolegę Piotra, stąd też pochodzi nazwa kanału W jak Wojtek i P jak Piotr Bros, lub jak kto woli, Wytwórnia Irracjonalnych Pomysłów. Dopiero po około roku do ekipy dołączył kolejny członek, Adam. Z debiutanckim filmikiem wiąże się zabawna ciekawostka, ponieważ został on nominowany podczas Festiwalu Filmów Amatorskich w Berlinie.
I pojechaliśmy na ten festiwal i on normalnie był <laughs> puszczany na jakiejś scenie z dubbingiem po niemiecku i wygrał. I w ogóle wyszedłem na scenę i dostałem za niego jakąś nagrodę.
Panowie na bieżąco realizowali kolejne internetowe pomysły, które w tamtym czasie jeszcze nie cieszyły się takim zainteresowaniem jak dziś. Stosunkowo niskie zasięgi utrzymujące się na kanale przez prawie rok nie zdemotywowały youtuberów w dalszych próbach osiągnięcia sukcesu. Punktem zwrotnym okazał się opublikowany na początku 2017 roku film pod tytułem Najbardziej stresujące sytuacje. Wideo na tę chwilę zostało obejrzane prawie 6 milionów razy. Oczywiście wynik w tamtym czasie był znacznie niższy, lecz było to duże osiągnięcie, zważywszy na fakt, że kanał miał wtedy zaledwie 70 tysięcy subskrypcji. Sukces filmiku spowodował, że WiP Bros niemal w całości przerzucili się na content scenkowy, który w tamtych latach był zdominowany przez inną ekipę youtuberów, a mianowicie Abstrachuje. Każdy kolejny materiał w wykonaniu trio generował milionowe wyświetlenia, dzięki czemu stali się oni jednym z dominujących kanałów na tym formacie na polskim YouTube. Do tej pory najpopularniejszy filmik autorstwa chłopaków osiągnął ponad 80 milionów wyświetleń w przeciągu 6 lat. Wiąże się też z tym kolejna ciekawa historia. Otóż film początkowo miał być kampanią promocyjną dla firmy produkującej keczupy. Efekt końcowy materiału nie satysfakcjonował klienta VIP Brosów, wobec czego ci zrezygnowali ze współpracy, blurując przy tym nazwę marki w swoim materiale. Niemałe musiało być zaskoczenie zespołu marketingowego wspomnianej firmy, kiedy okazało się, że film zaczął generować olbrzymie wyświetlenia, a jego zasięg dotarł m.in. do Indii, gdzie stał się wiralem. Był to główny powód, dla którego najgorsze sytuacje na grillu okazały się hitem. Internauci bardzo często zarzucali chłopakom, że kupili wyświetlenia, na co Wojtek zdecydował się odpowiedzieć podczas rozmowy z Wersow.
To kupiliśmy.
No gdzie, no co ty?
Oprócz tego członkowie WiP Bros zajmowali się tworzeniem muzyki, nazwijmy to rozrywkowej, w wyniku czego powstała nawet pełnoprawna płyta pod tytułem Siano Hajs. Nie można pominąć legendarnej już kolaboracji Wipbrosów z ekipą, którzy wspólnie nagrali kawałek pod tytułem Przejmujemy YouTube w zaledwie 24 godziny. Utwór opublikowany na kanale Friza dziś posiada ponad 70 milionów wyświetleń. Wraz z upływem lat content scenkowy coraz mniej trafiał do odbiorców, w wyniku czego Wipbrosi zaczęli poważnie zastanawiać się nad dalszymi losami swojego kanału. W ten oto sposób narodził się pomysł stworzenia własnej partii politycznej i wystartowania w wyborach parlamentarnych. Oczywiście wszystko było jedynie żartem, jednakże akcja chłopaków odbiła się ogromnym echem w sieci. Akcja zaczęła się od pożegnalnej piosenki opublikowanej w sierpniu 2020 roku. Tuż po niej na kanale pojawił się krótki filmik zatytułowany Dlaczego kończymy z YouTube, który dziś jest ustawiony jako niepubliczny. Na nagraniu mogliśmy dowiedzieć się, że projekt WiP Bros zostaje zakończony m.in. z powodu braku pomysłów oraz wypalenia twórczego.
I ten projekt wyrósł dzisiaj do takiej skali, że po prostu stał się strasznie angażujący dla nas. I nie jesteśmy w stanie kontynuować działalności na YouTubie, jak i kontynuowania tego projektu, także to jest moment, w którym musimy sobie niestety zrobić przerwę.
Cała trójka chciała skupić się na innym, ważniejszym projekcie. Zmartwieni widzowie nie musieli długo czekać, ponieważ 2 tygodnie później youtuberzy ogłosili start kampanii wyborczej swojej partii WiP – Wolność i Postęp. Wokół żartu powstała cała narracja i wiele osób wzięło pomysł na poważnie. Dlatego też, kiedy okazało się inaczej, część z fanów zwróciła się przeciwko Wipbrosom. Idąc za ciosem, youtuberzy ogłosili kolejny projekt, przenosząc się tym razem na platformę Twitch. Oglądalność transmisji na żywo nie była zbyt wysoka, dlatego też zaprzestali streamować. Ciągły spadek wyświetleń został chwilowo stłumiony nowym formatem na kanale, mianowicie podcastami. 23 sierpnia 2021 roku na kanale pojawił się kolejny film z wyjaśnieniami, który w odróżnieniu do swojego poprzednika nie był żartem. Krótkie nagranie prezentowało zapowiedź nowego, oddzielnego kanału Wojtka oraz Adama, który postanowił odejść bardziej w stronę muzyki.
A ja otwieram kanał głównie muzyczny. Zapraszam Was serdecznie na premierę mojego pierwszego utworu.
Piotrek natomiast, który wydawał się niekoniecznie dobrze czuć w formacie podcastowym, przyznał, że ma zamiar odciąć się od social mediów, będąc aktywnym jedynie na swoim Instagramie.
Jedynym medium, na którym będziecie mogli mnie zobaczyć, no to mój Instagram. No i prawdopodobnie będę przewijał się gdzieś na kanałach u chłopaków.
Tego samego dnia na kanale Wojtka pojawił się film pod tytułem Koniec WiP Bros. YouTuber wskazał przyczyny rozwiązania projektu oraz powody, dla których zdecydowali się zawiesić kanał.
To zakończenie w sumie trwa już od jakiegoś czasu. Wypalamy się, jeżeli chodzi o ten format komediowy i taką współpracę we trzech. Po polityce, kurde, było to dalej takie błąkanie się po omacku.
Po wspomnianych filmikach na kanale WiP Bros pojawiło się jeszcze kilka nagranych na zapas podcastów oraz druga część najgorszych sytuacji na grillu, która była elementem promocji projektu Wojtka. Jak wygląda życie chłopaków po zakończeniu WiP Bros?
Zgodnie z zapowiedziami, Piotrek zniknął z polskiego YouTube'a, będąc aktywnym jedynie na swoim prywatnym profilu na Instagramie. Z informacji udostępnionych przez influencera na platformie LinkedIn możemy dowiedzieć się, że zaczął rozwijać się w branży informatycznej jako front-end developer. Obecnie niewiele wiadomo o tym, czym obecnie zajmuje się były członek WiP Bros. Nieco więcej można znaleźć na jego Insta, na których co jakiś czas publikuje zdjęcia z życia prywatnego. Warto wskazać, że liczba obserwujących na profilu Piotrka regularnie się zmniejsza nawet o kilkaset osób miesięcznie. Zapewne wynika to z rzadkiego wrzucenia zdjęć oraz niewielkiej interakcji z fanami. Pomimo odejścia z YouTube'a Piotrek wciąż chętnie przyjmuje współpracę reklamowe od różnych marek, które reklamuje na swoim Instagramie. Wydaje się, że decyzja o odejściu z kanału wyszła Piotrkowi na dobre, a on sam może realizować się w tym, co sprawia mu największą satysfakcję. Jeszcze za czasów Wipbros to właśnie Adam odpowiadał za piosenki, które wspólnie z dwójką pozostałych członków tworzyli. Nic więc dziwnego, że po odejściu z projektu postanowił w pełni poświęcić się karierze muzycznej i od 4 lat tworzy pod pseudonimem Szymczyk. Jego profil na Spotify jest odsłuchiwany przez prawie 30 tysięcy osób miesięcznie, lecz początki Adama w branży nie należały do najłatwiejszych. O ile pierwsze utwory realizowane przy pomocy kolegów z WiP Bros przebijały bariery 100 tysięcy wyświetleń, tak każdy kolejny spotykał się z coraz mniejszym zainteresowaniem. W kilku wywiadach Adam wspominał, że było to dla niego bardzo ciężkie doświadczenie, ponieważ znajdował się na etapie życia, w którym wiedział, że należy zacząć zarabiać. Wchodzącemu w świat muzyki artyście ciężko było zmyć z siebie łatkę Adama z WiP Bros, a jego przeszłość w cudzysłowie youtuberska niejednokrotnie przeszkadzała mu w budowaniu nowego wizerunku.
Jesteś Adamem z Wipbrosów, czy już w ogóle odciąłeś to od siebie?
Właśnie ten temat chyba nigdy nie zniknie, że tak powiem.
Nie zniknie.
Wkurzam się na to, że ta moja przeszłość przeszkadza mi teraz w budowaniu marki artysty muzycznego.
Adam przyznał, że większość z jego projektów nie pozwalała mu zarobić, a niekiedy sam musiał do nich dokładać, co zapewne nie pomagało mu w ustatkowaniu się po zakończeniu projektu WiP Bros. W wyniku niestabilnej sytuacji finansowej zdecydował się na pracę w sprzedaży na etacie, w której spędził kilka miesięcy, po czym się zwolnił, dochodząc do wniosku, że jest to sprzeczne z jego naturą.
Pracowałem sobie na etacie rok temu, jakoś nie podobało mi się totalnie, po prostu gdzieś tam kumpel mi zaproponował.
Pomimo tego Adam dobrze wspominał czas spędzony w pracy, a zwłaszcza ludzi, z którymi przyszło mu wówczas współpracować. Najpopularniejszy kawałek na YouTube'owym kanale Adama został zrealizowany wspólnie z innym popularnym artystą, Boberem. Utwór Kiedy byłem na chwilę obecną przekroczył milion wyświetleń, co plasuje go jako najczęściej odtwarzany numer z dotychczasowej twórczości Adama. Z czasem Szymczyk zaczął dostawać propozycje grania koncertów, które, jak sam wspominał, nie przyciągały tłumów.
Że tam znowu nikt nie przyszedł, a potem jest, wiesz.
A, tak, one zawsze działa.
<laughs>
Ludzie lubią, jak komuś nie wychodzi.
Adam wciąż realizuje się w swojej pasji, wkładając dużo pracy zarówno w realizację teledysków, jak i budowanie kampanii promocyjnej wokół utworów.
Wojtek jako jedyny z całej trójki zdecydował się na dalsze tworzenie kontentu na YouTube, co z perspektywy czasu można ocenić jako bardzo dobry ruch. Pierwsze vlogi na jego własnym kanale dotyczyły tematów duchowych oraz problemów, z którymi Wojtek się wówczas borykał. Dotyczyły one głównie tematów związanych z rozwiązaniem projektu WiP Bros, który w końcowym rozrachunku wprowadził trio w długi. Zarówno Wojtek, jak i Adam i Piotrek zmierzyli się również z wypaleniem zawodowym i przeświadczeniem o tym, że stracili zaufanie widzów przez żart z partią polityczną. Wojtek wciąż szukał kontentu, który będzie dla niego lukratywny oraz przysporzy mu satysfakcji. W tym celu założył drugi kanał działający pod nazwą SKTM, który mimo względnie dobrych wyświetleń nie był tym, czego oczekiwał od siebie influencer. Pierwszym dużym projektem Wojtka był pomysł wykreowania zabawnego dziennikarza i zrobienie z niego gwiazdy internetu. W ten oto sposób powstał Ludwiczek z kanału Top Top News, który w kilka miesięcy stał się internetowym celebrytą. Wojtek zaczął również bardziej angażować się w tematy społeczne, tworząc m.in. materiał poświęcony skamerskim produktom reklamowanym przez influencerów, który dał mu spory zastrzyk rozpoznawalności. Oj Wojtek ma na koncie również walkę podczas gali freakfightowej Fame 11. Jego przeciwnikiem początkowo miał być Sylwester Wardęga, lecz ostatecznie wybór padł na Marcina Dubiela, który zwyciężył pojedynek poprzez techniczny knockout. Oprócz tego na kanale Wojtka mogliśmy znaleźć kontent podróżniczy oraz dwie loterie będące popularnym formatem w tamtym czasie. Nieudanym projektem okazało się wyzwanie, podczas którego Wojtek miał odwiedzić 196 krajów w niecałe 2 lata, publikując przy tym codzienne treści. Niestety Wojtkowi nie udało się zrealizować planu, w wyniku czego zawiesił serię podróżniczą, aby ochłonąć i wrócić z bardziej jakościowym kontentem, który będzie mu sprawiał radość. Czy udało mu się tego dokonać? Całkiem niedawno Wojtek wyprowadził się z Polski, aby ponownie nabrać inspiracji i tworzyć to, na co ma ochotę. Obecnie na jego kanale możemy znaleźć luźne vlogi nagrywane z różnych części świata, które są realizowane na naprawdę wysokim poziomie, a aktualny styl życia wydaje się być w końcu zgodny z tym, do czego tak usilnie Wojtek dążył. Ważne jest, że cała trójka influencerów nie pozwala, aby łatka chłopaków z WiP Bros przylgnęła do nich na stałe i próbują na własną rękę przedstawiać swoje autorskie pomysły, nie żyjąc przy tym przeszłością. Jak widać, pomimo zakończenia etapu z kanałem WiP Bros, jego byli członkowie idą do przodu i, co najważniejsze, spełniają się w tym najlepiej jak mogą.